Witam na meczu kolejki, czternastej kolejki Karmania Plus Liga. Jesteśmy na Media Samoa, gdzie Auxerre Media będzie podejmować Real Metropoli. Auxerre po przegranej w Elektryko Derbach, tej pechowej przegranej w Elektryko Derbach cztery do trzy z Interem, a, a Real w sumie po pucharowej potyczce, tak samo jak i Auxerre, który przegrał w pucharowej potyczce dwa do jednego z Ligą, a Metropoli City podejmował e, następnego dnia po meczu Auxerre Real właśnie Metropoli i zero zero było. W takich derbach nie transmitowaliśmy tego. Dobra, Inter, e, Inter pokonał Auxerre, więc Auxerre bramce, Kolmenberg w obronie, e, Dudka, Pendru, Unżbar, Marcelo w pomocy, Pedro Alves, Birsa, Thiago Motta i w ataku Anja, Unżba, e, przepraszam, Anja, Mutombo i Jeleń oczywiście. Real bramce, Korkmaz w obronie, Wajchelski, Scania, Oscar Odeli, Mature Molina z pomocy jest Hamilton, Wantermol, Ernesto, Cristiano Ronaldo i w ataku mamy Elerona i Deu. Brakuje no, są luki w składzie e, oczywiście Auxerre, które na pewno nie pomogą jakoś wie, e, wielce. No, no, na przykład na ławce rezerwowych jest e, dla ich nieszczęścia Kurnik Tosarski, który wraca po kontuzji. Teraz dobre dośrodkowanie jest tutaj e, Eleron, który skakał już do główki szczupaczkiem. Jak e, zdobył ro, e, w poprzednim sezonie taką bramkę. Jeszcze Wajchelski, Wajchelski znowu podłączyć do akcji ofensywnej. Wajchelski, jeszcze nie koniec. Jeszcze kotłownia pod bramką. Scania. Jak na razie dobry duet tworzą e, Scania z Wajchelskim, naprawdę wzorowy. Eleron wywalczył piłkę, jeszcze jest tutaj Ernesto! To był strzał czy dośrodkowanie, w każdym razie nieudane. Na razie od, na, na, na razie od tego, że Real chce podyktować swoje warunki gry Auxerre, to było teraz widać. Czy, czy Auxerre odpowie? Nie odpowiedział Pedro Alves. Ronaldo, Ronaldo, gwizdy na trybunach. Deju, jest szansa, Ernesto, Ernesto! Ponad bramką! Na prawej obronie również nie ma Mostowiaka, który również jest po kontuzji. Już dostał dwie żółte kartki Mostowiak. No i... Ale w sumie też nie wiadomo, czy wejdzie. On został tylko na ławce rezerwowych, jeżeli no w sumie Unżbar by dostał kontuzji.
Wanderwall. Deju. Ernesto. Teraz doping na, na trzydziestotysięcznym y, obiekcie Media Samoa. Birsa. Do środka Jeleń, Anja. Anja, co zrobi Anja? Anja uderzył! Pierwszy strzał w trzynastej minucie spotkania. Motta. Pedro Alves. Ładnie Pedro Alves i świetnie Wajchelski. Nie pamiętam, no w sumie błędu żadnego nie popełnił jeszcze żaden obrońca w rundzie wiosennej. Teraz szansa i bramka! Nieprawdopodobna sytuacja. Deju strzelcem pierwszej bramki. Tak jest. Urbi Deju strzelił bramkę. Zaliczona będzie dla niego ta bramka, chociaż błąd ewidentny yy, Kolwenberga. Dlaczego on tego nie złapał? Wpuścił piłkę do... No wypuścił tą piłkę w, w ogóle do bramki. Zobaczmy jeszcze raz. Eleron wchodzi, wchodzi do środka. Deju. No i wypuścił tą piłkę. Yy, Kolwenberg. Ewidentny błąd yy, bramkarza Auxerre i reprezentacji Karmanii. szesnasta minuta. I złe podanie Birsy. Już miał trzy porażki z rzędu Auxerre miało. Dlatego jeszcze te kontuzje. Najpierw Sporting przegrany na wyjeździe jeden zero. Potem e, Intermedia cztery trzy przegrana. Potem pucharowa potyczka e, dwa do jednego przegrana z Igłą. I teraz Real. Już przegrywa Auxerre jeden zero z rywalem po szesnastu minutach. Ale to jest niesamowita, niesamowita drużyna Real Metropoli. Niesamowicie poukładana, chociaż sześć punktów straty do Juventusu. Także i po tej kolejce będzie tyle. No, no jeżeli oczywiście nie, jak na razie to jest dziewięć punktów, ale ale jak na razie ale jak na razie Real prowadzi i będzie wciąż przewaga tyle samo wynosiła. Wantermol. Motta. Pedro Alves. Do Jelenia. Mamy po lewej Birsę. Birsa. Czy dośrodkuje? Wajchelski go tam nie, nie wy, wy, wywrócił, ale ale Ronaldo i Deju teraz może będzie sytuacja kontrataku. Eleron, czy sobie sam poradzi? Nie, jednak nie. Wywalczona piłka jest Wandermol! Tym razem już przed siebie Kolwenberg.
Wajchelski, Wajchelski znowu podłączony pod akcję ofensywną. No, to jest niezła taktyka, jeżeli chodzi o Wajchelskiego. Zawsze Hamilton zostaje wtedy w obronie, jeżeli Wajchelski ma aspiracje do tego, żeby e, iść e, no, no w atak, no tak się trzeba nazwać. Wantermall. Teraz Pedro Alves. Na prawą stronę Unżbar. Unżbar. Birsa. Do Mutombo. Mutombo jeszcze dzisiaj nic nie, nie, nie pokazał. Mutombo sam do Marcelo. Andrzej, mamy wyrównanie! Jeden do jednego. Andrza. Ależ radość w sektorze e, zajmowanym przez Auxerre. No, Auxerre tak naprawdę nie pokazywało nic w tej pierwszej połowie. A jedna jedyna akcja Mutombo z Marcelo. Marcelo, zimna krew tego zawodnika. Tak krytykowany, tak, tak niedoceniany, teraz pokazał, że umie grać, umie podawać. Umie się podłączyć w akcję ofensywną. Brazylijczyk Marcelo. jeden zero Anja, jeden jeden Anja. I jak odpowie teraz Auxerre? Mutombo dostało wiatr w żagle. Znowu na lewą stronę schodzi Mutombo. E, Mutombo do Alvesa! Ależ teraz szczęście mają gracze Realu. Wajchelski. Źle, Wajchelski. Popełnił teraz błąd. Alves na spalonym. Wajchelski. Eleron. Deju. Ele, to jest Ernesto, ale no za lekkie uderzenie. Wydaje się, że po pierwszej połowie będzie jeden do jednego. Choć Auxerre nie pokazywało wielkiej piłki w tej pierwszej połowie, chociaż zobaczmy, bo może być dwa do jednego. Wonderball! I świetna obrona Kolbenberga, jeszcze nie koniec. Teraz będzie koniec pierwszej połowy, tak jest. I jeden do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. A Real ma wielką przewagę, ale Auxerre jedna jedyna sytuacja, no i mamy jeden do jednego. Ja dziękuję za pierwszą połowę. piętnaście minut i wracamy.